Witam Was serdecznie, kochani. Dzisiaj chcę Was zaprosić na prostą i bardzo smaczną zupkę krem z brokułów. Yy, nasza zupka jest oczywiście z platformy Cookidoo. Rozpoczynamy sobie gotowanie. Pomimo tego, że czasem różne są składniki, my możemy, jesteśmy kucharzami, więc to my możemy trochę sobie dopasowywać według własnej miary, według własnych smaków oczywiście yy, nasze yy, przepisy. Dlatego ja dziś, a propos tutaj zmiany składników, zamiast sto gramów sera cheddar dam ser Gouda, który teraz będziemy rozdrabniać. Dalej i na obroty pozycja siedem, pięć sekund rozdrabniamy. Ser musimy przełożyć do miseczki. Proszę bardzo, ser jest rozdrobniony. Ser nam będzie troszeczkę później potrzebny, więc teraz go wyciągamy z naszego naczynia i działamy dalej. osiemdziesiąt do stu gramów cebuli. Ja mam przygotowane tutaj osiemdziesiąt gramów, nawet chyba niecałe, a nawet dokładnie osiemdziesiąt. <laughs> Dwa ząbki czosnku. Dalej zakładamy pokrywę. Dalej i rozdrabniamy też pięć sekund, obroty pozycja pięć. Dalej, jak zwykle, jak już zauważyliście, yy, patrząc na filmiki różne, zawsze po rozdrabnianiu owoców, warzyw i tak dalej, składniki należy zgarnąć kopystką. Proszę bardzo, pokazuję już Wam tutaj rozdrobniona cebula z czosnkiem, bez płaczu, bez, yy, bez denerwowania się, że znów mi leje się z oczu łzy i tak dalej. Mamy w pięć sekund pięknie rozdrobnioną cebulę z czosnkiem. piętnaście gramów masła. No, troszkę za dużo. Dobra. O, widzicie, jak my dzisiaj co do grama zakładamy miarkę i będziemy teraz dusić w stu dwudziestu stopniach przez trzy minuty.
Poddusiła nam się cebulka z czosnkiem. Proszę. Dalej sto pięćdziesiąt gramów ziemniaków pokrojonych na kawałki. U mnie troszeczkę więcej tych ziemniaczków. Dalej trzysta do trzystu pięćdziesięciu gram brokuła. Różeczek oczywiście tutaj wkładam. Dalej zakładamy miarkę i rozdrabniamy obroty pięć osiem sekund. Mam tutaj śliski blat, więc trzeba właśnie uważać na nasz Thermomix. Kiedy chcemy go przesunąć, tak jak teraz chcę go znowu Wam odwrócić w Waszą stronę, to trzeba podnosić, ponieważ waga jest w nóżkach, żeby sobie nie rozregulować wagi. Idziemy dalej. Składniki oczywiście po rozdrobnieniu. Znowu ściągamy sobie w dół kopystką. Nie uderzamy oczywiście o misę, ponieważ też, tak jak mówiłam już, waga jest bardzo czuła. Jak widzicie, do jednego grama, proszę tak rozdrobnione, do jednego grama odważa, więc jest naprawdę czuła, żeby sobie właśnie nie rozregulować. Jedną łyżeczkę naszego koncentratu bulionu warzywnego. Dalej siedemset gramów wody. Waga w Thermomixie nawet odmierza właśnie płynne substancje, to też jest super. I też odma-, odmierza nam to co do grama. Ja sobie troszkę więcej wlałam, ponieważ tam, y, dalej mamy mleko, dwieście, oj przepraszam, y, teraz nam się będzie gotowało, ale dalej mamy właśnie, widzicie, tutaj dołożyć mleko. Ja nie będę dokładać dwieście gramów mleka, więc dołożyłam sobie trochę więcej wody. Zakładam, tak jak proszę, miarkę i nasza zupka będzie się teraz gotowała. Popatrzcie, dwanaście minut, sto stopni obrotu, pozycja dwa. Za dwanaście minut będziemy mieć prawie gotową zupkę.
Kochani, ja bardzo lubię gotować, pichcić, piec, a dzięki Thermomixowi to staje się dla mnie też i łatwiejsze. Odkąd mam, to <laughs> chcę jeszcze więcej. Jeszcze częściej jestem w kuchni, ponieważ szybko i przyjemnie teraz y, przygotowuję różne potrawy, a też dzięki platformie Cookidoo y, na przykład bardzo rozszerzam sobie swoje horyzonty też y, w ogóle gotowania, ponieważ tam znajdziemy przeszło cztery tysiące y, różnych przepisów, więc naprawdę warto i polecam. No i poza tym no jest dużo zdrowiej, nie? Chcę Wam dzisiaj jeszcze pokazać też przy okazji zrobienia tej zupy, jak szybciutko możemy zrobić też już i drugie danie. Mamy zupkę już prawie gotową, robimy sobie dalej. dwieście gramów mleka. U mnie nie będzie to mleko, ponieważ <laughs> nie mam po prostu, więc wykorzystam sobie trochę śmietany, żeby zabielić naszą zupkę. Myślę, że spokojnie tyle wystarczy. Yy, łyżeczkę lub pół łyżeczki, zależy kto jak lubi. Właśnie to jest to, że każdy sobie może użyć i doprawić według własnych, yy, no według własnych smaków. Do tego pieprz. Ja tak za wiele nie, nie pieprzę i nie solę ze względu na dzieci. siedemdziesiąt pięć gramów sera. Nie wykorzystujemy wszystkiego. Dalej zakładamy znów miarkę. Dalej i minutkę yy, będzie nam się teraz nasza zupka miksowała, po to, by właśnie zrobić z niej konsystencję yy, zupy krem. Zaczniemy od obrotów do pięciu, po czym mm, będziemy stopniowo mm, podwyższać obroty do dziesięciu, żeby właśnie zupka się zmiksowała. Kochani, jeszcze trzydzieści sekund. Dalej nasza zupka jest gotowa do podania. Ja sobie tą zupkę przeleję teraz do talerzy dla dzieci. Proszę, popatrzcie, ile nam zupki wychodzi z jednej porcji. Dzieciakom się trochę przechłodzi, sobie zjedzą od razu świeżutką zupkę.
Druga. Proszę bardzo, ja sobie jeszcze przeleję do wazy, żeby zostało, ponieważ chcę właśnie zacząć robić już od razu w międzyczasie, kiedy dzieciaki sobie zjedzą zupę, ja już im przygotuję właśnie pyszne drugie danie. Ja już sobie, kochani, umyłam w międzyczasie nasze urządzenie i chcę teraz przejść do drugiego dania. Pokażę Wam teraz, mamy, możemy zrobić to właśnie w Cookidoo, jeżeli y, chcemy sobie po prostu coś tam wynaleźć. Ja dzisiaj byłam w sklepie, była fajna polędwiczka wieprzowa, więc wpisałam sobie w Cookidoo w lupkę polędwiczka, polędwica wieprzowa i tam znalazłam parę dziesiąt przepisów. Ja sobie wybrałam z tych przepisów jeden, yy, wpisałam sobie go w mój kalendarz, czyli za, tam zaznaczyłam, zapisałam. Wchodzę sobie na mój tydzień, naciskam na przepis i mam już gotowe polędwiczki wieprzowe w sosie cebulowym. Yy, rozpoczynamy więc gotowanie. Na pokrywie naczynia miksującego postawić miskę, tam trzeba mm, odważyć sobie te pięćset gramów polędwiczek. Ja już mam je odważone. Yy, odstawić, plaster polędwiczki rozbić tłuczkiem. Też właśnie w międzyczasie, kiedy robiła się zupa, ja sobie pokroiłam tą polędwiczkę, rozbiłam, yy, rozbiłam yy, tłuczkiem, obsypałam solą, pieprzem, tak jak proszą, i podsmażyłam delikatnie na, yy, na yy, patelni. <laughs> Tam pokazuję, bo mam piec. Yy, obsmażone polędwiczki umieścić na dolnej części przystawki Varoma. Proszę bardzo, tu mamy przystawkę Varoma. Dolna część, czyli ta. Dajemy sobie to wszystko na tą dolnej części. Jest właśnie zaznaczone, że kawałki mięsa mogą na siebie nachodzić, więc sobie tutaj kładę nasze polędwiczki. Nawet jest, one jeszcze nie będą na pewno widzieć. O, uciekło coś. Przepraszam. E, proszę. To sobie położę na zakończ, może będziecie widzieć właśnie. Kładę sobie po prostu te polędwiczki, tak jest, jest napisane, na dolnej części przystawki. Delikatnie się nie, niektóre nakładają. Proszę, już mamy tutaj wszystkie. Proszę, tu są i odkładamy je na razie na bok.
Dalej do naczynia wkładamy trzysta gramów, widzicie, ja teraz ściągnęłam sobie przykrywkę, muszę starować. trzysta gramów cebuli. Wybaczcie za jakieś dodatkowe tutaj dźwięki, bo dzieciaki już tu troszkę szaleją. trzysta gramów cebuli, no mam bez pięciu gramów, ale myślę. Dwa ząbki czosnku. Dalej zakładamy znowu pokrywę i oczywiście co robimy? Rozdrabniamy dokładnie. Obroty pięć w pięć sekund, rozdrabniamy sobie cebulę. Gotowe. Dalej. Tak, jak już mówiłam wcześniej, po każdym rozdrabnianiu ściągamy sobie składniki na dół naczynia. Ja już Wam cebulę pokazywałam, jak pięknie rozdrabnia. dwadzieścia gramów oleju rzepakowego. Już sobie nie przyniosłam, proszę, dwadzieścia gramów. No, troszeczkę się przelało. Dalej zakładamy znów miarkę i będziemy dusić sto dwadzieścia cztery minuty, obroty jeden. Dalej dajmy trzysta gramów wody, już się udusiła pięknie i znowu zrobiłam ten sam błąd. Starujemy zero, trzysta gramów. Już. Troszeczkę więcej, ale myślę, że to nie szkodzi. Troszkę sobie tutaj. Dobrze, dalej. Jedną czubatą łyżeczkę znów naszego koncentratu. Tu jest bulionu mięsnego yy, lub jakąś inną kostkę bulionu. Ja sobie dam warzywny, ponieważ wolę warzywny. Dalej płaską łyżeczkę majeranku. Uuu, dziś normalnie mam dzień spadania i wypadania wszystkiego z rąk. Mam przy sobie łyżeczki, więc damy sobie na pół łyżki majeranku. Do tego dokładamy pół łyżeczki papryki. Tak, dalej łyżeczki soli.
Dalej pieprzu. Dalej. Nakładamy teraz właśnie naszą przystawkę Varomę. Tutaj sobie nam to wszystko zostaje. Tu się nam będzie robił teraz sosik. My sobie nałożymy przystawkę Varomy właśnie z tym naszymi polędwiczkami. Kładziemy sobie tu. Hop. Ale ja, że wiem, że to jest, tak Madziu z miodem, że to jest yy, na tej przystawce możemy sobie jeszcze dołożyć i zrobię sobie tutaj yy, ziemniaczki, plasterki, pokroję i będą yy, zagubiona dzisiaj coś jestem, już sobie odłożyłam. Takie plasterki sobie kroję, tak, położę. Można sobie grubsze, ale ja robię takie cienkie, jak te polędwiczki, plasterki. I o jednym czasie my będziemy mieć i sosik, i ziemniaczki. Już to szybciutko sobie rozkładam. Oprószę sobie oczywiście te y, ziemniaczki solą delikatnie, chociaż chyba zrobię to nawet później, bo nie wiem, czy wiecie, jeżeli się y, oprusza wcześniej solą ziemniaki przy gotowaniu, na przykład jak tam czasem w wodzie się gotuje, czy ten, to wypłukuje się z nich potas, który mają, więc warto je solić troszeczkę później. Włączam sobie Varoma, proszę bardzo, dwadzieścia minut, obroty jeden. Zrobiły nam się polędwiczki, ja w tym czasie zdążyłam zjeść sobie zupkę, nakarmić tego maluszka tutaj mojego kochanego i zobaczymy, jaki jest efekt końcowy naszego teraz yy, drugiego dania. Jeszcze sobie teraz, co tu trzeba zrobić dalej? Zdjąć przystawkę na Varoma, odstawić. Yy, pokażę Wam jeszcze, jak, jak wyszły te nasze ziemniaczki. Muszę teraz uważać, bo z Zuzką na rączkach to... Popatrzcie się. Ziemniaki nam pięknie się a, ugotowały. Wszystko jest gorące, jak to na parze. A tu mamy cudowne polędwiczki. Mam nadzieję, że widzicie. Ja sobie to włożę z powrotem, odstawię sobie na deskę i będziemy działać dalej.
Zupa, zupa.
Ok, dalej. Dalej, dalej, dalej. Mamy dodać do naczynia miksującego łyżkę mąki. Proszę bardzo, mniej więcej to łyżka. Dalej. czterdzieści gramów kwaśnej śmietany. Znowu sobie gdzieś rzuciłam łyżkę. Oj, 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 oj. Już mam łyżkę. Proszę bardzo, czterdzieści gramów kwaśnej śmietany. Już tu będziemy odmierzać. No, jeszcze gram. Ok. Dalej. Zakładamy znów miarkę. Kończymy sobie teraz sosik, tak? Do tych polędwiczek. Dalej. I w trzydzieści sekund znów y, miksujemy od mniejszych obrotów do większych. Zaczynamy od czterech, kończymy na ośmiu. Y, mi bardzo pomaga. Przychodzę, y, nie wiem, coś muszę zrobić, czy pewnie macie takie sytuacje, że gdzieś macie załatwienia, przychodzicie z pracy, tutaj trzeba jeszcze szybko zrobić obiad. No po prostu dla mnie rewelacja. Wyciągnę sobie jeszcze tylko talerz. Dalej. Powstały sosik. O, nie dałam dokładnie miarki. Powstały sosik przekładamy sobie do sosierki. Popatrzcie, jaki piękny sos cebulowy. Ja tu już mam przygotowaną sosierkę. Przelewamy do sosierki. Tak, jeszcze mi troszkę zostało. Dalej. No i polędwiczki podajemy sobie właśnie teraz polane sosem cebulowym z dodatkiem u mnie ziemniaczki. Kochani, ja już tu wyłożyłam sobie właśnie nasze polędwiczki, ziemniaczki, do tego właśnie surówkę, którą zrobiłam już wcześniej, niecałą minutę, dokładnie to kolesław. Poleję sobie teraz naszym sosikiem polędwiczki i nasz obiad, kochani, gotowi. Smacznego!